Jeżeli mógłbym prosić o kilka słów po meczu.
A możemy, przepraszam, zacząć od zawodnika, żeby sobie to recovery szybkie będzie ważne.
A, dobrze, dobrze, nie ma problemu. Nie ma problemu.
Przemo, a on powtórzy to, co ja mu powiem, a ja chcę usłyszeć to, co on ma do powiedzenia.
Dobrze, Przemysław, jeżeli mogę prosić.
Dziękuję. A ja chcę powtórzyć po nim. Dziękuję bardzo.
Myślę, że w takiej hali jak ta, w takiej atmosferze playoffowej bardzo istotna jest ta determinacja i przy niskim wyniku jest dużo tych desek. Wchodząc tu od razu chciałem zobaczyć właśnie, czy wygraliśmy deskę, bo tak mi się wydaje. Po tych niecelnych rzutach naprawdę było naszych 4-5 zawodników atakujących te niczyje piłki w powietrzu. I myślę, że to był jeden z kluczy do meczu, do tego wygrania. I oczywiście drużyna, którą chyba jesteśmy w playoffach, naprawdę to taką nie zespołem, jak to się mówi, tylko drużyną. Wszyscy są bardzo zdeterminowani, żeby wygrywać mecz. Nie ma osoby, która jest niezadowolona, bo mniej gra, bo mniej rzuca. Nie ma tego, po prostu w tej drużynie tego nie ma. To widać chyba gołym okiem, że gramy razem, gramy w jednym celu, żeby po prostu odnieść zwycięstwo w każdym kolejnym spotkaniu i myślę, że to widać i naprawdę z mojej strony jest duża przyjemność uczestniczyć i być częścią takiej drużyny.
Dziękuję bardzo, Przemek. Czy mamy jakieś pytania do zawodnika? Pytań nie widzę, w takim razie dziękuję bardzo.
Super, dziękuję.
Dziękuję za udział w konferencji. Trenerze, jeżeli by teraz byśmy mogli kilka słów.
Zacznę od pogratulowania zespołowi Spójni tej serii naszej playoffowej, półfinałowej. Gdzieś tam sobie wspominaliśmy to w połowie sezonu, że super by było. Nawet chyba w tamtym też próbowaliśmy, ale w końcu się to ziściło i święto zachodniopomorskiej koszykówki rewelacyjne. Co do meczu, ja myślę, że dalej udowodniliśmy, że lepiej gramy na wyjeździe, że dźwigamy ciężar takiego obciążenia psychicznego, a to jest ważne w takich meczach. Co do taktyki, tutaj Przemek powiedział coś o tym, bo wiedziałem, że to będzie klucz, czyli zbiórki. Zrobiliśmy to, a tak naprawdę kluczem była obrona. Chociaż tak ta druga połowa troszkę pozwoliliśmy za dużo, moim zdaniem, ale tak naprawdę kontrolowaliśmy mecz od samego początku do końca. Nie powiem, że mi tam ciśnienie nie skakało, bo skakało, jak Spójnia zeszła na 8 punktów w drugiej połowie, stosując tą obronę strefową. Musieliśmy coś kombinować, natomiast no, cieszę się, że mam naprawdę zajebistych zawodników. Mówię o mądrości, mówię o czytaniu, mówię o takim wyjściu z sytuacji, że wiedzą, jak to zrobić i znalazłem odpowiednią piątkę na boisku, która to tym pokierowała, ale cieszę się, że nawet jeżeli były zmiany, to też kto wchodził, to do końca to kierował.
Gratuluję, bo zawodnicy są naprawdę rewelacyjni. Znowu cieszę się, że z nimi mogę pracować, że mamy ten team. Chciałbym jeszcze w tym sezonie zrobić wszystko i zrobię wszystko, żeby odnieść jeszcze 4 zwycięstwa, tylko i aż, żeby udowodnić, że to nie był przypadek w tamtym roku. Jak myślę, dużo znawców koszykówki mówi, że to nie my, tylko liga tak nam pozwoliła jakoś tam i takie perturbacje w innych zespołach. Perturbacje się wszędzie zdarzają, ale trzeba tak zrobić, żeby tych perturbacji nie było. My tak robimy i cieszę się, że udowodniliśmy, ale jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mam jakieś pytania? Patryk? Pytań nie ma. Kuba?
Tak, panie trenerze, według pana najtrudniejszy dzisiaj moment, taki fragment meczu?
No znowu ta trzecia kwarta, tak? Ta obrona strefowa. Ja byłem na nią przygotowany, powiem tak, i zespół przygotowywałem. Powiedziałem, że czymś w tej serii, na przykład w drugim meczu trener Machowski nie grał tą strefą, ale tutaj no, specyfika hali i tak dalej, próbowaliśmy różnych form, natomiast no, tam się zacięliśmy. Ale cieszę się, że nie pozwoliliśmy aż tak Spójni wrócić, wie pan, do meczu, nie wiem, remisując czy przegrywając na przykład, bo to też mogło się zdarzyć, bo dużą niemoc mieliśmy przeciwko tej strefie. Cieszę się, że tak już chyba odpowiedziałem wcześniej na to pytanie, że zawodnicy są na tyle mądrzy, że wiedzą, że jak egzekwować, jak znaleźć pozycję. I tutaj, no nie wiem, chociażby znowu Tony Meyer, Michał Nowakowski, którzy weszli i przeciwko tej strefie zadziałali dobrze. No później wiadomo i Matt Mobley, i Zak, i też Przemek Żołnierewicz, ale to już było później. Ten decydujący moment, myślę, że przetrzymaliśmy ten napór. Chyba podobnie było w meczu czwartym w Warszawie, chyba też tak. Prowadziliśmy dość wysoko i gdzieś tam Legia się zbliżyła i to też pokazuje, ja myślę, że jakim jesteśmy zespołem, że takie napory też trzeba umieć wytrzymać i odpowiedzieć. I z tego się bardzo cieszę, że znaleźliśmy odpowiedź.
Dziękuję bardzo. Kuba, mam jeszcze pytania?
Panie trenerze, na pewno tydzień do pierwszego meczu finałowego, to dosyć długo. Będzie pan szukał okazji do jakichś takich małych, drobnych sparingów, czy raczej odpoczynek i praca indywidualna, zespołowa na zajęciach?
Część mojego sztabu chodzą na treningi bokserskie, to oni tam mogą sobie pochodzić na sparingi, ja nie przewiduję. Natomiast no, musimy normalny mikrocykl przeprowadzić, taki, wie pan, typowo sezonowy, tygodniowy, z mocnymi treningami też. Z tym 31 to chyba bym się nawet nie decydował, że to na pewno.
Bo tam jest 29 ewentualny piąty mecz. Ewentualny mówię. Jeżeli dojdzie, no to 31 może nie wejść w grę. Mówię czysto teoretycznie. Nie wiem. Życzę trenerowi Tabakowi, żeby nie doszło, ale no, różne mogą być niespodzianki i może dojść do tego piątego meczu.
A czy w ogóle...
I tam jest w środę ten mecz. Natomiast zaplanowany finał jest na piątek. Wie pan co, nie wiem, czy dla mnie byłoby super. Zagrają piąty mecz, ja przyjeżdżam, albo przyjeżdża Śląsk, bo też nie wiemy, prawda, jak to się rozstrzygnie. Natomiast tak, no w planie jest 31, tak jak pan mówi, czyli mamy dzisiaj 8 dni do meczu. Będzie czas na odpoczynek, będzie czas na regenerację, będzie czas na pracę i przygotowanie się do przeciwnika, na kogo jeszcze nie wiemy.
A czy Liga pytała się o taką ewentualność, jakby się w obu parach półfinałowych zakończyło 3-0, czy by czasami nie chcieli panowie troszeczkę przyspieszyć?
Nie do mnie pytanie, myślę, że to liga. Wiadomo, że chyba lepiej byłoby, natomiast ja nie wiem, jak liga na to się zapatruje.
Dziękuję.
Nie mamy więcej pytań w takim razie.
Dziękuję.
Rozpoczynamy teraz drugą część konferencji prasowej. Z nami trener Sebastian Machowski, Dominik Grudziński. Dominik, jeżeli możemy, kilka słów po meczu.
Szczecin zagrał znowu na dobrej skuteczności, u siebie trafiali, u nas jak widać tak samo. Grali dobrze po dwóch stronach parkietu. My próbowaliśmy wszystkiego tak naprawdę, żeby wygrać ten mecz. Widzieliśmy, o co gramy, jaka jest stawka i że chcemy wrócić. Niestety nie udało się to drugi raz. Mogę przysiąc, że każdy dał dzisiaj z siebie 100% i podeszliśmy naprawdę poważnie do tego meczu. Nawet w takich sytuacjach czasami się nie wygrywa i no, to jest właśnie świadectwo dzisiejszego meczu. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do Dominika?
Nie mamy, więc Dominik, jeżeli chcesz, to dziękujemy za udział w konferencji. Coach, if I may, some words after the game.
Yes, well, congratulations to Szczecin for the victory and for advancing to the finals. They were obviously the better team for the series, and they deserve to play for the gold medal.
Gratulacje dla Szczecina za zwycięstwo w meczu i za awans do finału. Oczywiście byli lepszym zespołem w tej serii i zasługują za grę o złoto.
For us, what's left to do now is prepare our fight for the bronze medal for third place, and I think we have 1 week to do so. We will be ready for that. And concerning the series in general, I have to say my biggest regret is not winning the second game when we really had the chance to win. Today I thought we were running after the score for the entire 40 minutes.
Jeżeli chodzi o całą serię, to moją największą, jak to określić,
Regret.
tego, czego najbardziej żałuję z tej serii, to jest to, że nie wygraliśmy drugiego meczu, gdzie było naprawdę blisko. Dzisiaj cały mecz goniliśmy za wynikiem. No cóż, pozostała nam gra o brąz, mamy tydzień, żeby się przygotować i damy z siebie wszystko.
Again, we had a bad second quarter where we didn't score. And from that point on, there was always a double-digit advantage for Szczecin. And in the second half, no matter what we tried defensively, we could never get over, I don't know, 8-9 points advantage. And eventually we ran out of time.
Znowu naszym problemem była druga kwarta, kiedy nie zdobyliśmy za dużo punktów i już potem cały czas przewaga była dwucyfrowa i czegokolwiek byśmy próbowali w obronie, nasza przewaga zawsze, ich przewaga zawsze nie była mniejsza niż 8-9 punktów.
I would like to thank our fans for the great atmosphere here today. My head is still ringing. It was really loud. They gave everything. I think the players did as well. So hopefully we're going to have the same atmosphere when it comes to the bronze medal match.
Chciałbym podziękować też kibicom, stworzyli świetną atmosferę, w moich uszach dalej dzwoni. Myślę, że dali się wszystko tak samo jak zawodnicy i mam nadzieję, że damy radę stworzyć też taką atmosferę podczas spotkania o brązowy medal.
Thank you.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy mamy pytania? Patryk.
Coach, big difference in rebounds today. It was key for this game?
It was one of the factors. First of all, the fact that we didn't make any shots in the first half leads to many defensive rebounds for Szczecin. That, of course, is part of the difference. On the other end, they also grabbed a couple of offensive rebounds too many. So yes, for sure, the rebounds was one of the factors for their success.
Pytanie było, czy zbiórki były jednym z kluczowych rzeczy Do wygrania meczu przez Kinga. Trener powiedział tak, że to było jeden z kluczowych rzeczy. To, że nie trafialiśmy w pierwszej połowie naszych rzutów, to oznaczało to, że King mógł zebrać kilka razy w defensywie. Prawdopodobnie też pozwoliliśmy im na to, żeby kilka za dużo zbiórek w ofensywie popełnili, więc tak, to był jeden z czynników. Patryk?
How important will be next two games for you and for the players? Still Spójnia have chance for second medal for a club.
I believe that this is the reason why we're here. I think we tried everything in this series. We did everything against Anwil to be here. Now that we have to play for third place, again, we will mobilize all the energy that's left. We will prepare for the next week to be ready for that short series. And let's see who our opponent will be. And together with the fans, with the support of the city, like in the last days, I believe we will come home with the bronze medal.
Pytanie dotyczyło o to, jak ważny jest dla trenera Machowskiego mecz o brązowy medal. Odpowiedź: oczywiście, że jest ważny, to przecież po to to robimy. Tak samo jak zmobilizowaliśmy się na Anwil, tak samo jak zmobilizowaliśmy się teraz, tak samo zmobilizujemy się na te dwa mecze o brąz. Miejmy nadzieję, że z pomocą fanów i całego miasta uda nam się przywieźć brązowy medal do Stargardu. Patryk, czy mamy jeszcze pytania?